Wracamy do gry, record video poszło, witam wszystkich bardzo serdecznie. Czemu ja mam tak mało końców, halo? W ogóle wypadałoby teraz zagrać, składam ligę, całą ligę weekendową, ale nie mam tak dobrych kart. Bądźmy tak odważni, otwórzmy paczkę za dziesięć monet. To będzie spocona liga. A, no spokojnie. Ja, ja podchodzę na totalnym luzie do tego, w sensie na wyrąbaniu, nie? O, nie trafiłem to co, co za przypał. No, ostatnio na luzie, ostatnio był luzik. Kabeja i Klaus, dobra, Klaus niech będzie. Sissoko. Czeko, Szek, Szeko Fofana. I znowu Fofana. Nie, no myślałem, że paczkę dostanie, nie jakiegoś Castellanosa. No, Janusza mi jakiegoś dali, ty, co za bezsens. Zastanawiam się mega mocno, kim grać w Diablo. Kim grać w Diablo? O, jest walkout. Kim zagrać w to Diablo pierdzielone, nie? Czy barbarzyńcą jednak? Czy może jednak Sorkiem? Diablo, pre, jak preorder zamówisz, to wychodzi Diablo em, drugiego, a jak normalną wersję to szóstego, nie? Więc już za tydzień będzie można grać, a oczywiście kupię tą wersję pre, tą pre, preorderową, tą droższą. Dobra, słuchajcie, robimy Totsa z La Ligi. Tots La Liga. Dobra, mamy Totsa z La Ligi, zaraz będziemy robili ikonę. La Liga Tots Player Pack, zobaczmy, czy wzmocni mój klub Vinicius Junior? O, moment. To jest niesamowite, nie? To jest niemożliwe. Pyk. Prime. O, Szkocja, okej. Prime Dalglish. P, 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 p. sto pięćdziesiąt tysięcy. Eleczka, eleczka, zdecydowanie eleczka. Dobra, no co, nasz skład wygląda jak wygląda. Gówno, gówno jak cholera, tego się nie zmienia. Idziemy przypykać kwali, cztery winy i idziemy grać normalne FUT Champions. W sumie za szesnaście siedemnaście minut startuję, więc spokojnie. pięć osiemdziesiąt pięć plus. To Samba de Janeiro. Ty, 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 ty. O, dwa nawet. Pa, Aza, ale drop. Tots! Włochy! S P! Marco Verratti dziewięć cztery. No, niezły. Uuu, la la, cztery tocy.
O, to co trafiłem se, normalnie, pa. Aj, myślałem, że Messi. <laughs> Ale bym było, jakbym trafił takiego Messiego. Tak bardzo we mnie nie wierzycie, że jestem po szkole yy, opanowania się? I że już nie rage'uję? Naprawdę tak nie wierzycie we mnie? P S Gogli siedem. Czy ma kogoś z P S G? Van der Sar. Uff, uff. Full icon squad. Pyk. Już widzę po pierwszej akcji tego kolesia, że nie będzie ciężko. Wiecie, po czym widziałem to? Że koleś wbiegł po prostu we mnie, licząc na to, że jego akcja jakby przetrwa. Jakby po pierwszej, po pierwszej akcji, jak koleś podał do tyłu, podał do przodu i wbiegł we mnie, licząc, że sprintem coś zrobi, wiedziałem, że koleś jest słaby, nie? To jest niesamowite. Jak widać od razu, czy koleś, nie wiem, zrobi step overy, czy coś. To jest piękno tej gry. Że szybko możesz znaleźć frajera. No ewentualnie na przykład on pomyślał dopiero w dziesiątej minucie, w ósmej, że ja jestem frajerem i zaczął grać. <laughs> Czy dziesięć siedemdziesiąt pięć? dziesięć siedemdziesiąt pięć widziałem. Pięk. Oho! To fajna bomba. A wyszło, że był jeden z najłatwiejszych, przynajmniej dla mnie. Zależy też, jak traficie, nie? Ale z bitem weszło. Oliver Pap będzie robił zmianę. Niesamowite, że, niesamowite jest, że w tym meczu jest trzy trzy. To jest, to jest, to jest kosmos dla mnie, nie? Ile macie na dziś? Ile damy radę psychicznie, ale jest ciężko już. Gromda śledzisz? Nope. Bo go robiłem po prostu sobie robiłem gwarantowanego Totsa z La Liga, wiesz? jeden zero bilans. Let's go!
One hour later.
D H w bramce, dobra, mamy to. Wygraliśmy. Donate'ów, tak, nie wiem, tak mi się wydaje, że dużo z donate'ów wpada. Kur...
Nie, El Profesor to trzydzieści pięć to jest jego rocznik. Bo czasem sobie siedzę w telefonie czy coś. Ale ja staram się robić taki stream, który mi odpowiada, czyli nie przedłużam, nie robię jakichś główien. Już jakby z tego wyrosłem, czy, czy jakkolwiek zwał, tak zwał, nie? Eee, dobra, nice. O, i drzewka aktualnie właśnie włączył Prima. A my mamy trzy do jednego i chyba Rage Quit. Czekajcie. G K S Jarząbki. Kiedy Roland Garros rusza? Kwalifikacje dziś, a jutro? W niedzielę, tak? W niedzielę rusza. Alcaraz Cobolli już o jedenastej. Nice, dobra akcja. Osrany Open wczesnym porankiem. Od której tam się mecze zaczynały? Od trzeciej? O czwartej? O Jezu, przeszło przez wszystko, daj spokój. Ja p***, naprawdę? O! Come on. Tak, teraz na tej mapie co teraz zgrałem, ale to chwilę, no bo to ta poprzednia mapa to jeszcze było Call of Duty Warzone jeden, a teraz na tej dwójce tak. Ale sprint to dobrze umiem. Ale dobrze sprint trzymam. A, kurde, jak to się dawało? Dokładnie. To co, ostatni mecz. Albo już ciul, w sumie jest północ. YouTubie. Dobra, jedziemy, słuchajcie, mamy jedenaście spotkań do rozegrania, trzeba to wszystko pyknąć, wygrać. Czy robię Kimpembe? Może zrobię. Pijaku Kubus. Okej, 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 okej. O, i Nazario dziewięć pięć, fajnie. Nice. Norma... A. Yeah! No. Nie wierzę, nie wierzę, nie? W końcu to piszę, kurde, tracimy bramkę.
Wiecie, że już za niedługo będę grał w Diablo, a wy nie? Nie no, wy też może. Ale ja na pewno. Oh. Dobra, uwaga, bilans nasz to osiem dwa. Co może pójść nie tak? Koleś ma herb Chelsea, co może pójść nie tak? Marquez w środku pola? Jakiś Grifo, Izak, bo taki z dupy skład. No, Los Emeritos to prawda, nie? No ale miał, miał padać deszcz, ale chyba już w ogóle nie będzie. Jakby ten deszcz jest chyba odwołany. Ta, widziałem właśnie tam Perez, jak się wydupcył. Barty okej. Barty chyba nie okej. Dobra, jedenaście trzy, jest dobrze.
She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Yeah. We get to it, got it stocked up. Popped up, got a hand all rocked up. Like one carat, two carat, more carats. She look carats like a bunny, got a hops up. Don't care for designer, got her own drip. Don't care for the phones, got her own whip. Don't care for the scene, take her own trip. Guarantee it's for a bag and she walking. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk.
Jesus Christ. Siema, siema, Konrad. Więc to jakby misklik przez Maćka zrobiony po prostu. Hulit kupiony, trafiony tydzień temu. No i pięknie. No i zajebiście. Dobra, oddajemy ten mecz. Pan tenisista, jak? Dobra, czternaście się udało, więc mamy paczkę z Totsem i tak dalej, bla bla.
But she rocks with me cause she real, for real. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, Do it, do it, do it, do it, do it, do it. Girl, do it, do it, do it, do it, do
Dobra. Zobaczmy. Za dużo nerwów tutaj dzisiaj. Czwarta ranga. Let's go. Zobaczmy, jakie piki, zobaczmy, jakie tocy z ligę. Czy Mbappe albo Neymar, albo Messi jeszcze przekonają mnie do odpalenia tego, tej pięknej gry. Luka Modric w pierwszym. Okej. Zobaczmy drugi pik. osiemdziesiąt cztery plus. Laporty. Okej. Trzeci osiemdziesiąt cztery plus. Çalhanoğlu. Dobra, uwaga. Dwa, jedno z trzech Team of the Season. Zobaczmy. Fofana, Klaus i Kabeja. A, b, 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 Klausa chyba wezmę, prawy obrońca. Dobra, niech będzie. Come on, please. Mbappe. O. Okej, Dawid. Dawid ma zajebiste fotę. Zajebistą fotę ma chłop. Szkoda, że nie ma pięciu sztuczek. Ale attacking position przecież nic nie. Nie ma tragedii. Dobra. siedemset koła kosztuje? To nice. No dobra, to zobaczmy, co w paczkach w takim razie. Paczka za sto tysięcy wymienna i paczka niewymienna z trzema tocami ligę. Więc zobaczmy najpierw, co w tej... O, no jak zwykle tutaj oddaję. Paczki za sto tysięcy to teraz to jest takie gówno. Useless, że to hit. No to Ligę Tots three Player Pack. Zobaczmy, czy odda, czy zachęci do gry. Francja! Oh yeah! Let's go! O, Sissoko jeszcze przynajmniej dało. Nie wiem ile... O, nie, nie widziałem, ile ten Sissoko. Ale Sissoko w miarę grywalny. Zobaczmy jeszcze paczkę za siedemdziesiąt tysięcy. Walkout. Sissoko shit. Dwa, dwa walkouty, jakieś gówno. No i pięknie, no i można kończyć z tą Fifą już na zawsze. W sensie naprawdę jakby nie widzę dalszego sensu grania w tą grę. Za tydzień na pewno nie będę grał. Za tydzień odpalam sobie e, Diablo i będę grał w Diablo od piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i tak dalej. Więc jakby codziennie będzie Diablo. Jeżeli jesteście zainteresowani Diablo cztery, contentem z Diablo cztery, to zapraszam. E, klub, klubu jeszcze nie usunę, jeszcze się przyda.